Cześć, witajcie. Kiedyś zrobiłam dla Was taki odcinek, który pokazywał rabatę pod dębem w czterech porach roku. Bardzo spodobał Wam się ten pomysł, dlatego niedawno przechodząc obok mojej małej rabatki w półcieniu stwierdziłam, że ona jest idealnym kandydatem, żeby właśnie Wam pokazać ją również, bo cały rok coś się na niej dzieje i od wiosny właściwie do zakończenia zimy wygląda naprawdę fajnie. Dlatego dzisiaj o tej rabacie, ale zanim to chciałam Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, bo tutaj jest Was całkiem sporo, a tam prawie nikogo. <laughs> Jest tam m.in. post o nawłoci kanadyjskiej, która zresztą jest tutaj po mojej prawej i lewej stronie. Jest to tak naprawdę chwast, który zarasta nam nasze nieużytki i on troszeczkę jest taki inwazyjny, bardzo ciężko go wyplenić. Ale jeśli chcecie coś wiedzieć więcej, zapraszam też na Instagrama i polubienie mojego profilu, a teraz już przechodzimy do tej rabaty. Ta rabata, którą widzicie po mojej prawej stronie za mną, jest to rabata, którą sadziliśmy około 2-3 lata temu, ponieważ pierwszy etap był 2 lata temu, a potem jeszcze dosadziliśmy trochę więcej roślin. Jest to więc dosyć młoda rabata, a mimo wszystko codziennie przechodząc tędy, bo wchodzę tędy do warzywnika, idę do kurnika po jajka, widzę tutaj coś bardzo, bardzo ładnego. I naprawdę tak fajnie dobraliśmy te rośliny tutaj, że jest tutaj ciekawie przez cały rok. Zacznijmy od wiosny. Wiosną tutaj zaczynają kwitnąć tulipany i żonkile. Są posadzone przy samym brzegu rabaty, tak żeby potem było bardzo łatwo je ściąć, kiedy one przekwitają i zawiązują nasiona. Następnie też pomiędzy tymi funkiami, które tutaj są wsadzone, o których za chwilę, też są wsadzone inne tulipany, ale one nie powtarzają tak dobrze kwitnienia, więc co roku dosadzam trochę inne. Zobaczymy, jakie będą w tym roku wsadzone. Myślę, że będę się trzymała kolorystyki różowej. I wiosną tak naprawdę tulipany dają tutaj największy efekt, bo funkie rozwijają się dopiero od połowy maja, powiedziałabym. Chociaż te jeszcze w miarę trochę szybciej niż te, które mam zupełnie pod północną ścianą domu, bo tutaj jest jednak taki półcień, jest trochę więcej światła. Także pierwsze skrzypce grają cebulowe. Następnie tak naprawdę cały rok widać tutaj żurawki. Żurawki to są byliny, które są takie półzimozielone. To znaczy, że jeżeli mamy lekką zimę, to one jak najbardziej zachowują swoją część nadziemną i będą atrakcyjne cały czas. Jak wiecie, na pewno żurawki są dostępne w bardzo, bardzo wielu odmianach i kolorach.
I tak samo ja tutaj postawiłam na różne kolory tych żurawek. Kupując żurawki na tę rabatę, kierowałam się ich wzrostem i oczywiście tym, żeby nadawały się na stanowisko półcieniste, bo żurawki są różne, mogą być do słońca, mogą być też do cienia, albo tak jak moje właśnie do półcienia. Są właśnie takiego umiarkowanego wzrostu, bo chciałam je posadzić właśnie tutaj na przodzie rabaty i poprzeplatać sobie takie odcienie. Ta jest chyba szampańska, z tego co pamiętam. Tych czerwonych, słuchajcie, jest tyle, że nie pamiętam odmian zupełnie ich, ale chciałam sobie na brzegach właśnie zrobić ciemniej, a na samym środku taką bardziej jaśniejszą. Ona jest też bardzo, bardzo kolorowa. Teraz powoli nadchodzi jesień i o tej porze też staje się taka bardziej wybarwiona. W drugiej linii mamy funkie. Funkie są poprzeplatane, są tu w sumie trzy odmiany. Między innymi jest to odmiana Sweety i Pilgrim, ale właśnie tak je też chciałam posadzić, żeby ta największa funkia była właśnie z tyłu, a te mniejsze, które mają bardziej kulisty kształt, z przodu. Jak widzicie, są trochę pogryzione przez ślimaki, ale to zupełnie nie szkodzi, bo rosną tutaj całkiem gęsto i wszystko ładnie się wypełnia. A w ostatniej linii mamy hortensje bukietowe. One tutaj stanowią nam jakby takie zupełnie tło dla tej rabaty. Pojawiają się dosyć późno, bo jak wiecie, hortensje kwitną od lipca, właściwie te nawet sierpnia, ale stanowią tutaj akcent taki, który będzie piękny również zimą, bo te kule potem zostają, właściwie stożki, zostają na zimę i wygląda to bardzo fajnie, jak takie czapy śniegu się na nich położą. W zeszłym roku nie podparłam dobrze tych hortensji i mam właśnie z tego roku niestety zdjęcie, dlatego ta rabata zupełnie mi zniknęła zimą, ale jeżeli by były tylko podwiązane, jeżeli by się utrzymały tak prosto w miarę i śnieg ich nie zasypie całkiem, to wtedy wyglądają te hortki bardzo, bardzo ciekawie. A tutaj na środku jako ostatni posadzony został irys. Nie wiedziałam, że będzie on taki duży, tak strzelisty i tak tutaj wyrośnie w tym centrum bardzo. Ale ostatecznie ten efekt mi się podoba. Coś na środku się dzieje. Jest to coś nieoczywistego i każdy, kto widzi tę rabatę, mówi, a co to jest tutaj takie wielkie? <laughs> A to jest irys. On na początku zakwitł pojedynczo, potem bardzo się rozrósł. No i takiego liście tutaj też na środku tę rabatę zdobią. Jeszcze jeden towarzysz na tej rabacie to jest przegorzan. On mi się tutaj po prostu wysiał i tak już został. Może nie jest w jakimś najlepszym miejscu, bo jest to wysoka bylina, a jest zupełnie tutaj przy brzegu sobie rośnie, ale powiem Wam, że tutaj też jest blisko już przejście, przy którym pnie się biała róża. Także on tutaj jakby jej troszeczkę dorównuje i też dobrze się to komponuje.
Podsumowując, ta rabata składa się z roślin cebulowych, które atrakcyjne są wiosną, czyli tulipanów i żonkili, które dosadzam cyklicznie co jesieni, bo jednak nie bardzo mi tutaj chcą zimować. Być może dlatego, że jest tutaj dosyć mokro, a cebule nie lubią takiego dosyć podmokłego stanowiska i po prostu mi przez kolejną zimę giną. Ale to są jakby takie akcenty właśnie wiosną. Cały czas mamy żurawki, z którymi praktycznie nic tutaj nie robię, oprócz tego, że zabieram im, oczyszczam przez wyschniętych, jakichś zgnitych liści przez zimę, ale tych zabiegów jest naprawdę niewiele. Później w maju dołączają funkie, które mają biało obrzeżone liście. W zasadzie każda tutaj z moich odmian ma takie obrzeżone liście. I mamy jeszcze hortensję bukietową oraz taki akcent w postaci tego irysa. No i dodatku w postaci przegorzana. Ta rabata naprawdę wygląda bardzo fajnie o każdej porze roku. Jeżeli macie takie półcieniste miejsce i chcecie sobie zrobić taki zestaw takich pewniaków, z którymi praktycznie nic nie trzeba robić. Hortensję tylko wiosną ściąć, podeprzeć, osuszyć, oczyścić właściwie tę rabatę z suchych liści i tyle. I ona wygląda bardzo fajnie. Także polecam Wam takie połączenie. Na dzisiaj ode mnie to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!